Dobra, mamy tutaj e, martwy ciąg z wykorzystaniem sztangi tak zwanego trap baru. I tak, na sam start musimy sobie powiedzieć o tym, e, o naszej postawie ciała. I w zależności od tego, jak się dokładnie ustawimy, to taką jakby grupę mięśniową będziemy angażować. I tak, w momencie, kiedy my będziemy bardzo pionowo, to bardziej do pracy wejdzie nasz, nasza czwórka. W momencie, gdy będziemy w takiej pozycji, w jakiej ja jestem teraz, to bardziej e, do pracy wejdzie nasza dupa. A kiedy będziemy mieli wręcz proste kolana, czyli będzie taki bardziej martwy ciąg na prostych nogach, no to wtedy tył uda wejdzie do pracy. W tej technice, którą ja będę robił, bardziej będzie zaangażowana, zaangażowany właśnie pośladek i raczej najczęściej takiego ustawienia będzie się tutaj używało. Co do technicznego aspektu, no to najważniejszą rzeczą we wszystkich martwych ciągach jest to, żeby mieć po prostu w miarę proste plecy, tak jak widzicie to u mnie teraz. Kolejna rzecz jest taka, że dużo ludzi, kiedy wykonują właśnie serię tego ćwiczenia, to odbijają sztangę od ziemi, a tak jak, tak jak widzicie, ja ją odkładam, poprawiam pozycję, biorę wdech i tak powinno być. Ponieważ w momencie, kiedy po prostu będziecie uderzać tą sztangą o ziemię, no to wykorzystacie odbicie i jakby ten ciężar, który jest nałożony, no to nie będzie wtedy takim wyzwaniem. Kolejną czwartą rzeczą, na którą musicie zwrócić uwagę, będą wasze kolana i bardzo często w momencie właśnie już podnoszenia sztangi, sztangi do góry, kolana mogą wam zacząć wpadać do środka i musicie to korygować i wypychać je idealnie w przód. Niekiedy na zewnątrz delikatnie, ale raczej tutaj skłoniłbym się do tego, żeby były kolana idealnie skierowane do przodu. Jeśli mówimy już o samym ruchu, zwróćcie uwagę na ten moment odrywania sztangi. Tutaj bardzo często ludziom ucieka pierwszy tyłek do góry. Zwróćcie uwagę, że, że u mnie biodro i sztanga idą w tym samym momencie w górę. I bardzo często jest tak właśnie, że w momencie, kiedy już mamy oderwać sztangę od ziemi, czyli tu, to sztanga jeszcze jest na ziemi, a tyłek pierwszy idzie w górę. I na to musimy uważać.